Tłumy pożegnały Kacpra Tekielego. Rodzina i przyjaciele towarzyszyli mu w ostatniej drodze na cmentarzu w rodzinnym Gdańsku. Pochodził z Pomorza, ale swoje serce oddał górom i to właśnie one pozbawiły go życia. Podczas gdy mężczyzna schodził z jednego z alpejskich szczytów, zeszła lawina. Śnieg porwał alpinistę. Jego ciało znaleziono w połowie maja. Wokół urny zgromadzili się nie tylko rodzina i przyjaciele, ale także obcy ludzie, których zasmuciła ta tragedia. Stali w kaplicy i przed nią, w ciszy i w skupieniu. Urnę z prochami Kacpra Tekielego ustawiono na katafalku. Ozdobił ją charakterystyczny dla miłośników gór i wspinaczy kamienny kopczyk. To górska tradycja. W Himalajach postawione przez wędrowców górskich kopczyki to najprostsze budowle sakralne. Tradycyjne, pierwotne znaczenie i funkcja kamiennych kopczyków są jednak inne. Mają one za zadanie wskazywać drogę, między innymi przy złej widoczności. Napis na urnie z prochami Kacpra Tekielego łamie serce. To słowa jego żony, Justyny Kowalczyk. Napisano: był najcudowniejszy. Kiedy składano do grobu urnę z prochami alpinisty, z głośników popłynęła muzyka. Na cmentarzu rozległa się piosenka Eltona Johna.